Jeżeli chodzi o koszty wszystkie inne, naprawdę w tym roku, szczególnie tak od listopada, zrobiliśmy bardzo, bardzo mocny rachunek sumienia i to Wam też polecam. Które koszty można bezpiecznie ściąć? Bo to jest bardzo ważne. Nie mówię, żeby ciąć wszystkie koszty jak leci, ale trzeba sobie znaleźć takie miejsce, gdzie można bezpiecznie ciąć koszty. Kolejna rzecz, którą musicie zrobić, tak żeby być dobrze przygotowany na następny rok. Wykorzystajcie wszelkie możliwe formy darmowej promocji. Po prostu. Tutaj w tej chwili, w obecnych czasach, przy spadku sprzedaży, naprawdę warto samemu trochę więcej popracować i za mniej rzeczy zapłacić komuś z zewnątrz, ale mieć te pieniądze w kieszeni.